31 marca odbyły się eliminacje gminne dziecięcego konkursu recytatorskiego.
No słowo daję.
Komisja w składzie pani Maria Stasiewicz, Barbara Żok, Hanna Wojtkowiak, Teresa Pawelska po wysłuchaniu 20 recytatorów z kategorii zerowej, dzieci od 5 do 7 lat, 50 recytatorów z kategorii pierwszej klasy od drugiej do piątej, 9 recytatorów z kategorii drugiej klasy od 6 do 8, postanowiła wyróżnić i zakwalifikować do eliminacji rejonowych następujących recytatorów. Kategoria zerowa: Emilia Wieczorek, Stary Widzim, Magdalena Weiss, Michał Kostańczak, Stary Widzim, Anna Adamczak, Szkoła Podstawowa nr 1, Karolina Tomiak, Szkoła Podstawowa nr 1, Krzysztof Merda, Stary Widzim. Kategoria pierwsza: Magda Gajewska, Szkoła Podstawowa nr 2, Sylwia Kaczmarek, Stary Widzim, Hanna Matysik, Stary Widzim, Roxana Malak, Szkoła Podstawowa nr 1, Aleksander Jasionowski, Tłoki, Marta Kraśkiewicz. Kategoria druga: Anna Kotlarska, Kębłowo, Magda Jasionowska, Szkoła Podstawowa nr 2, Przemysław Matysik, Szkoła Podstawowa nr 1, Joanna Grubińska, Szkoła Podstawowa nr 2. Nagrody zostały ufundowane przez księgarnię pana Leszka Maruszewskiego.
Na to Gaweł. Wolno Tomku! Wolno Tomku! Nazajutrz Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Paweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powału coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk, zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam? Cały pokój w wodzie!
Brać królowej, a królowa pokojowa. Żeby masło się znalazło, bo król zjeść śniadanie chce. Sądzę, rzekła pokojowa, że już się zbudziła krowa, bo słyszała służba cara, jak mówiła rano me.